Szanowni Państwo, w minionym tygodniu zaprezentowaliśmy Państwu nowe narzędzie do monitorowania postępów pracy naukowej w naszych jednostkach. Dziękuję za wszystkie uwagi i sugestie odnośnie zasad i możliwości lepszego dopasowania systemu zarządzania przez cele do naszych potrzeb. Wsłuchaliśmy się w nie bardzo uważnie. Wiem, że stoi przed nami ogromne wyzwanie, ale wierzę, że działając wspólnie jesteśmy w stanie je sprawnie zrealizować. Wszelkie podejmowane przez władze uczelni działania były i będą szeroko konsultowane. Nie chcemy narzucać, a wypracowywać rozwiązania. Nie mam najmniejszych wątpliwości, a mówię to także na podstawie własnych doświadczeń, że systematyczny kontakt i weryfikowanie postępów prac naukowych w powierzonych nam kierownikom zespołach jest kluczowy do osiągnięcia celu. Wiem też, że jako kierownicy najlepiej potrafimy ocenić, ile nadzoru i ile motywacji potrzebują nasi współpracownicy. Dlatego ufając w Państwa doświadczenie i zaangażowanie, zmodyfikowaliśmy założenia. Przekonało nas do tego także zaangażowanie znacznej części z Państwa, którzy zaczęli już pracę z wypełnieniem kart celów. Bardzo za to podejście i wykazane zaangażowanie dziękuję. System internetowy będzie wymagał od Państwa zaplanowania pracy i celów pracowników na 12 miesięcy. Decyzję odnośnie częstotliwości raportowania pozostawiamy kierownikom. Czy będziecie je Państwo realizować w cyklach miesięcznych, dwutygodniowych czy tygodniowych, to indywidualna decyzja każdego z zarządzających jednostką. Stawiamy na zaufanie, bo cel mamy wspólny. Tym razem to od nas wszystkich zależy wynik ewaluacji i tym samym wysokość dofinansowania i możliwość rozwoju naszej uczelni. Egzekwować będziemy weryfikację miesięczną w przypadku kierowników, którzy nie będą wypełniać nałożonego na nich obowiązku. Chciałbym jeszcze jedną rzecz podkreślić. Mam świadomość, że dla części naszych koleżanek i kolegów problem mogą być kwestie techniczne i to jest powód niechęci do nowego rozwiązania. Zapewniam, nie zostaniecie Państwo z tym sami. Dział Spraw Pracowniczych zdeklarował gotowość wsparcia osób, które zgłoszą taką potrzebę. Maile z prośbą o pomoc wysyłać można pod adres kadry@umed.wroc.pl. Na koniec chciałbym prosić o jedno. Pamiętajmy, że tę bitwę wygramy tylko jednocząc siły. Nie ma tu was, nie ma tu nas, jesteśmy my, jako uczelnia, która walczy o jak najlepszą kategorię. Nie szukajmy błędów, tylko rozwiązań, które przybliżą nas do sukcesu. O to bardzo dziś wszystkich Państwa proszę.